Co sobie myślał książę Wratysław, gdy wraz z drużyną przemierzał Śląsk? Mgła, deszcz i słota, mokradła, bagniska. Istna tu ślągwa, rzekł do swych wojsk. Wzrokiem próbuje ogarnąć wszystko. Ponad równiną samotny szczyt. Widzicie w oddali to rozlewisko. Pognajmy konie, ile w nich sił. Popędził książę galopem ku rzece, ku kępom ostrowom pośród jej wód i obserwując białe łabędzie, rozmyślał, jakby